Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić jabłecznik z budyniem i musem jabłkowym ze słoika. Taka prosta szarlotka jest idealna do wykorzystania jabłkowych zapasów ze spiżarni przed kolejnym sezonem na przetwory. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Mąkę, proszek do pieczenia i cukier puder rozcieramy z zimnym masłem. Jeśli chcecie, by ciasto było jeszcze bardziej kruche i delikatne, do zwykłej mąki pszennej dodajcie mąkę krupczatkę. Dodajemy zimne jajka. Zazwyczaj do kruchego i półkruchego ciasta dodaje się same żółtka, ale ten przepis jest bardzo oszczędny. Ciasto nie traci przy tym jednak na smaku. Jeśli użyjecie dużych jajek i ciasto będzie zbyt klejące, dodajcie trochę mąki. Tyle, by dało się zagnieść w gładką kulę. Nie dodawajcie jednak za dużo, bo ciasto wyjdzie twarde. Gdyby ciasto było za suche, można dodać kilka łyżeczek zimnej wody. Jeśli lubicie ciasta z jabłkami, po tym filmie zobaczcie mój przepis na najlepszy jabłecznik ucierany. Ciasto dzielimy na dwie części. Jedna, ta na spód, może być większa. Wylepiamy spód blaszki ciastem lub wałkujemy ciasto. Można bardzo delikatnie opruszyć dłonie mąką, by ciasto się nie kleiło. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Obie części ciasta wkładamy do zamrażarki na 10-15 minut. Nie ma być zamrożone, tylko mocno schłodzone. Można też przygotować ciasto dzień wcześniej i chłodzić w lodówce. Nakłuwamy spód widelcem i opcjonalnie posypujemy bułką tartą, która wchłania wilgoć z jabłek. Gotujemy gęsty budyń z 2 opakowań budyniu, 4 łyżek cukru i 800 ml mleka. Na spód ciasta wykładamy mus jabłkowy wymieszany ze skrobią ziemniaczaną. Wylewamy gorący budyń.
Na wierzch kruszymy pozostałe ciasto. Okruchy mają być duże i grube, żeby nie rozpuściły się od razu na gorącej masie. Pieczemy w 200 stopniach przez 45-50 minut. Gdyby ciasto za mocno się rumieniło, można zakryć je papierem do pieczenia. Kroimy dopiero po całkowitym wystudzeniu, bo ciepłe może się rozpadać. Obficie posypujemy cukrem pudrem. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na mój jabłecznik ucierany z musem jabłkowym. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!